Dzień dobry. Dziki. Co tam u was ciekawego słychać? Dajcie znać w komentarzu, a pamiętajcie, że czytam komentarze i staram się na nie w większości odpowiadać. A dzisiaj porozmawiamy sobie na kolejny ciekawy i frapujący temat odnośnie Xboxa Series S. A dokładniej odpowiemy sobie na pytanie, które zadaje sobie większość z nas przy zakupie nowego sprzętu. Jak długo będzie on działał bezawaryjnie? W końcu jak kupujemy pralkę czy też lodówkę, to oczekujemy od niej tego, żeby działała co najmniej z dwadzieścia albo i z trzydzieści lat. Tak więc dzisiaj o tym, czy Xbox Series S będzie trwały, więc zaczynamy, bo w sumie będzie się dzisiaj sporo działo. Decydując się na zakup wymarzonego telefonu, konsoli, telewizora czy komputera, liczymy, że nie tylko będzie on jak najdłużej aktualny, ale też mamy taką nadzieję, że będzie nam służył jak najdłużej i przez czas jego użytkowania nie ulegnie on jakiejś drastycznej czy też uciążliwej awarii, która uniemożliwi nam użytkowanie tego sprzętu. Ale czy tak jest właśnie z Xboxem Series S, że on nie wytrzyma? Czy ta konsola będzie się psuła? Czy Xbox Series S jest awaryjną konsolą? Wiele powiedzieliśmy już na temat nowej generacji konsol, również wspominaliśmy o ich ewentualnej trwałości, a tym razem jednak chcielibyśmy się przyjrzeć najmniejszemu przedstawicielowi nowej generacji, czyli Xbox Series S, oraz odpowiedzieć sobie, czy ta mała konsolka długo pożyje, czy raczej szybko wymięknie. Oczywiście żywotność sprzętu to zazwyczaj loteria, jednak nie od dzisiaj wiadomo, że jedne urządzenia potrafią wytrzymać statystycznie dłużej, inne zaś psuć się na potęgę. Jednak w przypadku tego typu elektroniki, jaką są konsole, możemy trochę poanalizować i ustalić, czy sprzęt powinien być trwały, czy raczej przeciwnie. A więc Xbox Series S no, nigdy się nie zepsuje, ponieważ jest to w końcu Xbox. No i koniec tematu, ja, ja się zbieram. A tak na poważnie to naszym zdaniem konsola powinna być długowieczna, gdyż rezygnuje z cechy sprzętów, które raczej awarii nie ulegną. Wynika to przede wszystkim z faktu, że jej moc jest dosyć mocno ograniczona i niesie to ze sobą kilka korzyści, takich jak fakt, że sprzęt pobiera mniej prądu oraz analogicznie generuje mniej ciepła. Jednak najważniejsza jest budowa głównego procesora obliczeniowego, gdyż dzięki temu, że jest mniejszy od mocniejszych wersji oraz potrzebuje mniej prądu, będzie bardziej odporny na najprostsze zjawiska fizyczne, takie jak zmiana objętości przy zmianie temperatury.
Jak się można łatwo domyślić, jeśli tego typu układ intensywnie pracuje raz się rozgrzewając, a potem chłodząc, to ilość takich cykli zawsze będzie ograniczona, więc niska moc konsoli w tym wypadku jest jej atutem i powinna statystycznie rzadziej wymagać wymiany głównego procesora. Kolejnym elementem są pamięci, których również nie dosyć, że jest mniej, to pracują z niższym zegarem, a to również sprawia, że powinny być odporniejsze na działanie czasu. Ale z kolei w internecie jednak możemy odnaleźć uszkodzone konsole Xbox Series S. Jednak w tym wypadku będą one albo ofiarami burz, zalań lub po prostu uszkodzeń fizycznych. W przypadku burzy zazwyczaj pada zasilacz, dzięki czemu naprawa konsoli jest stosunkowo łatwa i może ją wykonać praktycznie każdy elektronik, a co do reszty scenariuszy, również wszystko będzie zależało od szczęścia. Tak sobie myślę, że ten moment to bardzo dobra chwila na wprowadzenie takiej pozytywnej aury emocjonalnej, dlatego zastosuję teraz taktyczny uśmiech. Mam nadzieję, że udało mi się Was tutaj napełnić pozytywną energią, a my dalej kontynuujemy rozważania na temat trwałości Xboxa Series S. Przejdźmy jednak do kwestii, którą ostatnio poruszaliśmy, czyli nieszczęsnego dysku twardego, który niestety jeśli ulegnie awarii, to na ten moment nie mamy praktycznie szans na naprawę, gdyż nawet przeniesienie z innej sprawnej konsoli nie przyniesie tutaj żadnego efektu. Ale spokojnie, póki co się nie przejmujcie, ponieważ ten aspekt jednak raczej jest kwestią czasu i już niedługo powinniśmy mieć możliwość wymiany tego elementu, co sprawi, że już nie będziemy tak bardzo musieli się przejmować awarią właśnie dysku. Pozostałe elementy konsoli są na bardzo wysokim poziomie wykonania, więc raczej zacierających się wentylatorów czy uszkodzonych gniazd nie powinniśmy się tutaj spodziewać. No dobrze, ale co jeśli ulegnie uszkodzeniu procesor lub układy zasilania? Wtedy pozostaje nam oddać konsolę specjalistom, którzy będą w stanie wymienić główny układ obliczeniowy, wykonać reballing, czy też naprawić uszkodzony układ zasilania. Nie są to może tanie usługi, jednak myślimy, że i tak będą bardziej opłacalne niż wyrzucenie konsoli do kosza. Podsumowując, naszym zdaniem Xbox Series S to jedna z najlepiej rokujących konsol pod względem trwałości ze wszystkich next genów. No i w sumie aspekt, że producenci jakoby mieli interes w tym, żeby tworzyć konsole z krótszą żywotnością, raczej tutaj nie powinny być uzasadnione, ponieważ jakby nie patrząc, na ten moment konsole są dosyć drogimi sprzętami w produkcji. Wiadomo, może z czasem gdzieś tam te koszty będą się obniżać, ale jakby nie patrząc, to raczej takiemu Microsoftowi zależy na tym, żeby ich sprzęty jednak działały jak najdłużej, ponieważ mimo wszystko każdy klient, który kupi Xboxa czy też będzie korzystał właśnie z ich produktów, wiadomo, że będzie wykupywał usługę Game Pass, potencjalnie oczywiście, albo też będzie kupował gry, czy też płacił za inne usługi i rozwiązania. Dlatego raczej tutaj Microsoftowi może nie do końca zależeć na tym, żeby się te sprzęty im psuły, ponieważ no, wpływa to też negatywnie na P R, a sami wiemy, ile kłopotów przyniosły chociażby sytuacje z czerwonym okręgiem śmierci w Xboxach trzysta sześćdziesiąt. Także patrząc na to, jak sobie radziły tutaj poprzednie generacje konsol, raczej nie nastawiamy się na to, że te nowe konsole będą się tak na potęgę psuć, ponieważ no nie byłoby to w interesie producenta. Więc powinniśmy tutaj zachować spokój i poczekać, co się będzie działo w przyszłości. W każdym razie kupując teraz, mamy dwa lata na to, żeby jednak sprawdzić, czy ten sprzęt będzie dobrze działał i czy nie ulegnie w tym cza-, po tym czasie awarii. A nie zapowiada się na to, więc na ten moment spokojnie możecie kupować Xbox Series S, będą Wam one długo służyć. To niestety wszystko, co dla Was na dzisiaj przygotowaliśmy. Dajcie znać w komentarzu, czy Waszym zdaniem Xbox Series S to będzie raczej trwała konsola, czy jednak będzie się psuła Waszym zdaniem. A może twierdzicie, że nowa generacja konsol będzie ogólnie wadliwa i będzie się lubiała zepsuć, albo wręcz przeciwnie, będą to trwałe i długowieczne sprzęty. Piszcie śmiało, bo jesteśmy mega ciekawi Waszej opinii na ten temat. A jeżeli macie ochotę na więcej materiałów poświęconych aktualnej generacji konsol, poprzednim generacjom czy też sprzętom retro, a nawet pecetom, na kanale jest sporo filmów poświęconych tej tematyce, także warto się tutaj bardziej zagłębić w filmy na naszym kanale. A jeżeli macie ochotę na luźne gadki, to śmiało wbijajcie na Discorda, panuje tam naprawdę spoko atmosfera i można na luzaku pogadać. Link do kanału macie oczywiście pod filmem, a my co? Widzimy się w najbliższy piątek, punktualnie o nieznanej nam godzinie, ale będzie to na pewno piątek. Tak więc do zobaczenia w kolejnym materiale. Do widzenia. Dziki.